Od dłuższego czasu mam tak, że perfekcja mnie trochę nudzi. Idealna ostrość, automatyka, szybkość działania. Niby fajnie, ale czy na pewno?
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
To wszystko powoduje, że moje Canony traktuję czysto zawodowo. To świetne i niezawodne aparaty i obiektywy. Ale brakuje im tego, by mi się chciało je wyciągnąć z torby poza reportażem czy sesją. A czy tak jest? No nie do końca. Fuji sprawiało mi więcej radości, mimo pewnych ułomności, które na pewno miało. Rozwinę to w ten sposób, że Fuji to były aparaty, które trzymało mi się w ręce po prostu bardzo przyjemnie. To były aparaty, które, tak jak już wspomniałem, miały swoje ułomności, miały swoje wady, miały swoje ograniczenia, ale przez to w pewien sposób zmuszały do określonego stylu fotografowania. Przez to zmuszały do pewnego planowania. I trochę tęsknię za Fuji. No muszę to przyznać. Zwłaszcza, że Fujikami też fotografowałem prywatnie. Może już nie X T cztery, bo one też nie miały aż tak bardzo tego klimatu, ale X Pro dwa to były aparaty, które no, wzbudzały we mnie to, że jak je brałem do ręki, no to chętniej mi się pracowało. Czy to gdzieś w trakcie zdjęć takich rodzinnych, na rodzinnych wyjazdach, czy to po prostu w trakcie codziennych spacerów. Fuji powodowało we mnie coś, co jest jakby niepoliczalne, które coś, co ciężko jakby, nie wiem, upisać w tabelce, co ciężko uzasadnić jakimiś faktycznymi technikaliami. No bo w sumie niepełna klatka, no bo w sumie wolniejszy A F, no bo ostatecznie trochę większe szumy, może bardziej przyjemne, ale pewnie trochę większe szumy. To wszystko składa się na to, że w moim odczuciu ta generacja Fujików, z których ja korzystałem, była na pewno technologicznie słabsza niż Canony. Ale żeby to tak nie zabrzmiało. Canony są świetne. W zasadzie na początku to powiedziałem. W pracy zawodowej. Co prawda czasem łapię się na tym, że idę na łatwiznę. To wyszukiwanie oka czy twarzy, ta szybkość ich działania, ta perfekcja, one powodują, że po prostu wiele dzieje się za mnie, przez co ja nie muszę się tak skupiać. No i wiem, że to jest takie błędne koło, bo w sumie mógłbym tak mówić cały czas, ale ostatecznie ktoś powie, no dobra, ale teraz się możesz bardziej skupiać na kadrze i tak dalej, i tak dalej. Niby tak, ale przez te przyspieszacze, przez tą perfekcję, no ja nie lubię takiej perfekcji. Wydaje mi się, że hmm, po prostu sprawia mi to mniej przyjemności.
I ten początek zabrzmiał, jakbym miał skończyć z fotografią ślubną albo fotografią, ale nie, to nie tędy droga. Bardziej chciałbym wam dzisiaj właśnie powiedzieć odnośnie tego tematu, który rzadko poruszam, a jak poruszam w jakichś filmach jakieś testy obiektywów, to najczęściej wychodzi mi to słabo. Więc dziś nie będzie o teście, a o takich indywidualnych odczuciach z fotografowania danym sprzętem. Zbiegło się to w czasie, bo w sumie jakiś czas temu, jakiś miesiąc temu rozmawiałem z takim innym fotografem, który mi napisał, że no ma podobny problem, że Fujiki to było coś, co mu sprawiało radość, a teraz tego nie ma. I ja mam podobnie. I to mnie tak skłoniło, że skoro ktoś inny tak ma, to może ma tak też więcej osób, a nie tylko ja. Wpinając w pewną klamrę tą pierwszą część, to tak, Canon daje mi pewien spokój w trakcie pracy, ale poza tym w zasadzie z niego nie korzystam. Branie tak dużego sprzętu, tak perfekcyjnego sprzętu, który wszystko robi za mnie, nie sprawia mi po prostu frajdy. Pewnie komuś na początku drogi albo gdzieś tam w trakcie, pewnie to będzie wygodne, ale ja już troszeczkę czasem czegoś innego szukam w tym sprzęcie. Tego w zeszłym roku szukałem w Canonie, by właśnie było idealnie, perfekcyjnie, ale szybko się przekonałem, że jest fajnie, szybko, perfekcyjnie, ale jakoś tak bez duszy. Dlatego postanowiłem sprawdzić inną ścieżkę, inną opcję, bo jakoś jest tak, że jak mam coś w ręce, co nie pozwala mi działać schematycznie, to zaczynam kadrować i pracować trochę inaczej. Kiedyś kupiłem, w zasadzie niedawno, Ricoha G R trzy i tak, to jest bardzo fajny sprzęt, ale też nie miał tego feelingu, tego czucia, żeby mi się nim fajnie pracowało. To raz. No dwa, ogniskowa dwadzieścia osiem milimetrów jest dla mnie dalej nie do ogarnięcia. Próbowałem kilka razy z nim, ale nie, no trudno mi się przemóc, przynajmniej na dziś. To nie jest coś dla mnie. Więc wybór padł na sprzedaż Ricoha i postanowiłem zmienić na coś innego. Zainspirowany innym fotografem, który mi uświadomił, że można też dzięki temu sprzętowi patrzeć inaczej. Ja będę celowo mówił tak tajemniczo i nie powiem wam, co to za sprzęt, bo liczę, że w komentarzach się odpalicie i ktoś może zgadnie. Więc postanowiłem zakupić właśnie coś innego. Coś, co mnie trochę w pewnych kwestiach, tych aspektach technicznych cofnie, ale w pewnych aspektach zmusi do trochę innego fotografowania. I dokonałem takiego zakupu i miałem już ten aparat na kilku reportażach. Pewnie publikacje będą niedługo i też robię sobie z tego aparatu takie osobne foldery z osobnymi publikacjami. To znaczy, żeby pokazać troszkę właśnie inną taką perspektywę.
Więc po pierwszym reportażu uznałem, że uhuhu, nie jest to najprostsze zadanie, ale chyba wykonalne. Ale no miałem takie wrażenie, że dobra, chyba jednak to nie dla mnie. Nie, popróbuję jeszcze, ale chyba jednak nie. Ale wtedy sobie przypomniałem, co było, jak kupiłem Fujika. Jak kupiłem pierwszy X Pro dwa, czyli przeszedłem z pełnej klatki na niepełną klatkę. Sobie pomyślałem, o matko, to jest regres. To nie ma opcji, żebym tym fotografował. No i pierwszy tydzień tak wyglądał, ale dałem sobie więcej czasu. Dałem sobie więcej czasu, więcej prób i okazało się, że to była świetna zmiana wtedy z lustrzanek Canona na, na Fuji X Pro dwa. I teraz już jestem po, żeby was nie skłamać ilu reportażach, to wam powiem dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć reportaży ślubnych i już ten aparat ze mną zrobił. Oczywiście dwa Canony były jako główne aparaty, a ten był jako taki dodatkowy. Starałem się większość momentów też sprawdzać, jak to będzie działało. Jeden obiektyw stałoogniskowy, jeden aparacik i tak sobie nim działałem. Więc po pięciu reportażach jestem w stanie już powiedzieć, że da się i jest okrutnie przyjemnie. Trochę się tego boję, bo to może być spory koszt, jeżeli bym planował pełną zmianę, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może okaże się tak, że zostanę tak pół na pół. Jedną nogą tu, a drugą tu. Jeśli doceniasz to, co robię, możesz zostawić suba, podrzucić tipa na kawę albo uzyskać bonusy, wspierając mnie na YouTube. Linki w opisie i podpiętym komentarzu.
Ja tę zmianę traktuję jako taką opcję rozwoju, opcję pójścia krok do przodu, bo w zasadzie technologicznie to nie jest krok do przodu, ale na pewno to jest krok do przodu w takim po prostu poczuciu radości z tego, co się robi. A skoro się da to robić jeszcze na przyzwoitym poziomie komercyjnym, w sensie zawodowo dla klientów, no to już w ogóle podwójna frajda, bo nie ukrywam, że frajdę mam ogromną. I tak w zasadzie kończąc, chciałbym wam powiedzieć, że to jest bardzo ważne. Nie technikalia sprzętu, dlatego chyba nie wychodzą mi recenzje sprzętu jako takiego, bo ja nie do końca się przywiązuję do tych technikaliów, do tej perfekcji, do, do idealnego ostrzenia. No, próbowa-, próbowałem parę filmików zrobić, ale chyba nie tędy droga. Może kiedyś się skuszę, jeżeli je, mnie ten sprzęt będzie jarał faktycznie, to może wtedy te recenzje będą takie prawdziwsze i moje. I chyba to nie mogą być recenzje, a bardziej odczucia, bardziej takie wrażenia z korzystania danego, z danego sprzętu.
Bo no, technicznie to nie jestem jakiś tam fantastyczny w te klimaty, w te klocki i nie czuję tego do końca. Ale jeżeli chodzi o feeling, to właśnie, tak jak już powiedziałem wcześniej, kończąc, uważam, że ten feeling, to poczucie tego, czym się fotografuje, jak się komuś fotografuje, jest bardzo ważne, bo jak nam to sprawia radość, to cały czas będziemy brnąć do przodu. To jest trochę jak z graniem w piłkę nożną małego dziecka. No jeżeli będziemy je na siłę posiłać na, posyłać na treningi, no to pewnie nic z tego nie będzie, ale jeżeli to dziecko ma z tego radość, samo szczęśliwie gdzieś tam uczestniczy we wszelakich zajęciach, samo wychodzi na dwór, to pewnie szybciej i lepiej się nauczy grać w piłkę. Podobnie z aparatem, jak mamy sprzęt, który nas bawi, cieszy, zmusza do kreatywnego myślenia i to nie musi być ten konkretny sprzęt, co ja zakupiłem w tej chwili, ale jeżeli po prostu mamy sprzęt, który nam sprawia radość i może to być najnowsza technologia, bo się w tym dobrze czujemy, to właśnie z takiego sprzętu powinniśmy korzystać. Nie zawsze idealnego, nie zawsze perfekcyjnego, a może i takiego, ale przede wszystkim takiego, który da nam poczucie takiej satysfakcji z tego, co robimy. Dzięki.